Cześć, w dniu dzisiejszym jedziemy do Bremerhaven, gdzie mamy do odbioru części do Corvette C osiem. W międzyczasie obejrzymy plac oraz zobaczymy nowy wózek widłowy, z którego chłopacy korzystają podczas przeładunku. No to w drogę. Jeśli zastanawiacie się, jakim autem podróżujemy, to jest to nowy Mercedes Sprinter, trzylitrowy diesel z automatyczną skrzynią biegów, co jest bardzo ważne przy tego typu podróży. E, Samochód jest praktycznie nowy, jego przebieg to nieco ponad siedem tysięcy kilometrów.
Jedź dalej prosto.
No i moi drodzy, po pięciu godzinach jazdy przekraczamy granicę polsko-niemiecką.
Robią niektóre auta idą do clenia.
Aha, czyli tutaj mamy auta częściowo oclone, a częściowo jeszcze do oclenia. Trochę tego jest.
No, w większości są uszkodzone. Niektóre, widzicie, są też całe. Tutaj na zewnątrz zwyczajnie stawiają tylko jeżdżące.
Mhm.
Tam się zdziwiłem, że, że jedno auto to miało urwane koło, ale zwyczajnie tutaj jeżdżące auta stoją.
Mhm.
Tutaj widzicie, jest hala i jest komplet full.
O kur...
Tutaj z tej strony premium auta, takie raczej nieuszkodzone w ogóle.
Mhm. Mhm.
Później tam są takie rusztowania, czy takie rampy metalowe. I za tymi rampami zobaczycie zaraz, tam wszystkie uszkodzone auta są. A tutaj nasz widlak jest... Cześć!
Wasz nowy widlak. Po prawej stronie mamy trochę części.
Magazyn robi mega wrażenie. Nawet widzę, że ktoś kosiareczkę sobie sprowadził. John Deere. Motocykle, pick-upy, oldtimery, youngtimery, auta premium uszkodzone, nieuszkodzone. Wszystko na jednym placu.
Idą na rozładunek, one czekają w kolejce. Tutaj widać, kontenery są przy doku. I to jest właśnie jeden z naszych sekretów, że mamy możliwość wyciągnąć parę kontenerów, które stoją w porcie, żeby uniknąć kosztów dodatkowych. I one sobie już tutaj stoją w zabezpieczonym miejscu. Stąd widać ładnie coś, co jest w magazynie.
Jeśli zastanawiacie się, jak wygląda transport aut, wygląda to następująco. Jest to najbezpieczniejszy sposób transportu pojazdu powypadkowego. Spacerując po hali napotkaliśmy auto, które aktualnie sprowadzamy dla naszego klienta, pana Grzegorza. Jest to Jaguar X E R Sport z dwa tysiące siedemnastego roku, trzylitrowa benzyna. Auto jest już oclone i oczekuje na odbiór przez lawetę. Przed nami Jeep Wrangler, auto, które obecnie sprowadzamy dla pana Wojtka, wersja Rubicon, auto z dwa tysiące osiemnastego roku, trzy i sześć litra pojemności. Auto jest już oclone, oczekuje na odbiór, a następnie trafi do naszego zaprzyjaźnionego warsztatu, w którym zostanie naprawione na gotowo. Przed nami Chevrolet Camaro S S, dwa tysiące siedemnasty rocznik, sześć i dwa litra pojemności. Auto jest już oclone i również oczekuje na odbiór przez lawetę, a następnie pojedzie prosto do naszego klienta.
Mamy do naszej pracy dwa takie wózki. Są wyposażone z kamerą między widłami. Tutaj widać widok kamery, także to zapobiega temu, że auta zostaną uszkodzone przy podnoszeniu albo ładowaniu na lorę. Tutaj widać na kamerze czubki wideł. Nie wiem, jak się operuje. Moment. O, można przesuwać w boki, można zestawić razem. Tak. No.
Czyli to są wózki praktycznie nowe.
Praktycznie nowe, zupełnie nowe fabrycznie. Właśnie je dostaliśmy jakiś miesiąc temu i jesteśmy bardzo szczęśliwi z tą inwestycją.
I co? Jest to taki najbezpieczniejszy sposób transportu samochodów powypadkowych.
Tak, uważam, że właśnie wybraliśmy takie modele, które nie tylko nadają się do kontenera, żeby wjechać i do kontenera, i w hali operować, ale także są na to wyposażone, żeby do pięciu ton podnosić. Także każde auto możliwe da się podnieść takim widłakiem. Nawet Forda F sto pięćdziesiąt albo Dodge'a Rama tysiąc pięćset. Wózki są elektryczne, także można je ładować. Tutaj podło-, mamy ładowarki specjalne, podłączamy do prądu, ładujemy codziennie. Jeden wózek jest w naszym magazynie głównym, gdzie wszystkie auta są rozładowywane, drugi tutaj na placu, gdzie takie mniejsze przeładunki robimy.
W tym momencie Patryk podjeżdża już autem. Pakujemy busa, zabieramy części i wracamy. Pakujemy. Wóz spakowany, przy okazji odebraliśmy dwie pary drzwi dla klienta. Zamykamy i wracamy.
Cześć, kolejny dzień z Corvette C osiem. E, tak naprawdę dwoma. Ma-, przywieźliśmy części, części rozładowane. Mamy tutaj lampę do jednej z Corvette. E, mamy tutaj kratki zderzaków, e, do zderzaków.
Za tobą mamy zderzak tylny, wannę. Wanna została pomylona, <laughs> więc przyszła jedna za dużo, bo jedną już mamy. Przyleciała samolotem miesiąc temu. Do jednej z tych korwet mamy tak, mamy wannę przednią, były zamówione wszystkie wiązki, żeby po prostu nie, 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 nie lepić tych, co są, tylko wszystko jest nowe. Jak widzicie, tych części jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Wszystkie spineczki, uchwyciki, wszystko jest nowe. Nawet do maski, siłowniki. Każda z tych części jest skrupulatnie zamawiana. Tu mamy wiązki do zderzaków, bo na przykład jeżeli była kosteczka urwana, to, to, to kupiliśmy wszystko nowe. Tam mamy jeszcze cały przód do ubrania e, oraz tył. Tu mamy też kierownicę. Kierownica była lekko uszkodzona, więc kupiliśmy nową. Piękna kierownica z żółtymi przeszyciami. Mamy nadkole, mamy chłodzenie, e, chłodzenie tylnej, tylnego komputera. To jest do tylnego komputera. Chłodzenie też była wiązka urwana i, i, i też żeśmy zamówili to całe nowe. Za tobą zobaczysz, tu jest e, próg wymienialny. Jego się rozkleja i, i wkleja z powrotem. Tutaj mamy do drugiej korwety już naszykowane części dla klienta. E, mamy tutaj też taki sam próg jak tamten, też prawy. E, mamy tutaj błotnik e, prawy, tylny. Mamy przednią część zderzaka z napisem Corvette. Mamy też drzwi. Tutaj mamy sanki. Camaro Z L jeden służy nam jako podstawka do zderzaków. No takie mamy czasy. Lepsze to niż, niż miałyby leżeć na ziemi. No i pod pokrowcem kryje się jedna z tych korwet. Jest jeszcze oferowana na sprzedaż, natomiast przyjechały części, na, na które klienci czekali. A teraz ich zaprosimy do siebie, no i myślę, że któryś z nich na pewno się zdecyduje. Piona.